Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane i śpiewane. Józefa Kornaga. Tęsknota. Takie tkliwe, rzewne pisanie to dobrych wspomnień przywoływanie. Wierszyki proste i takie małe, na krótką lekturę doskonałe. W nich wieje wiatr, świeci słońce i barwne kwiaty kwitną na łące, szumią drzewa w dębowym lesie, a echo głos gdzieś w dal niesie. Wiatr nuci piosnkę złotą, oplecioną cichą tęsknotą, za dzieciństwem, które bajką było i za biciem serca, gdy przyszła pierwsza miłość. To, co przeminęło, nigdy już nie wróci, nie ukoisz duszy, którą ten fakt smuci. Nie powróci czuły dotyk matki spracowanej dłoni i nie ujrzysz jej siwej od trosk skroni. Skryj na dnie duszy te tęsknoty, marzenia, póki tam będą, pozostaną wspomnienia. A kiedy ci smutno, uśmiechniesz się do nich i niejedną łezkę wzruszenia uronisz. Czytał Bogdan Dmowski.